Zorganizowanie jakiejś akcji, która by poparła pana i grono osób no, zaprzyjaźnionych z panem o podobnych poglądach. I ta akcja, mam nadzieję, przyniosłaby lepsze efekty niż y, ostatni wynik, prawda, ostatni wynik ostatnich wyborów do Parlamentu Europejskiego.
Ale proszę pana, ja bym tego nie wiązał, bo ja nie zrobiłem tego po to, żeby Konfederacja, której zresztą nie było jeszcze w momencie, kiedy wszcząłem w tej sprawie alarm, żeby Konfederacja wygrała wybory.
Bo
Nie po to to zrobiłem. Oni mnie zaprosili na konferencję prasową, żebym tam tę notatkę z rozmowy przedstawił. No to przedstawiłem. Ale nie to było moim celem. Moim celem jest uchronienie Polski przed straszliwą katastrofą.
no dobrze, ale skoro, skoro nie ma, nie ma reprezentacji, jeden pan Robert Winnicki, drugi pan Krzysztof Bosak, no kto tam jeszcze, to po prostu no, dwie, dwie osoby w Sejmie nic nie znaczą.
No to jakby było trzy osoby ze mną razem, to co by to zmieniło?
No. Ja mam nadzieję, że po prostu pan mógłby stworzyć grupę jakąś, jeżeli byśmy na przykład w mieście, w Lublinie, w innych miastach propagowali pana publicystykę bogatą.
No? O ile mi wiadomo, przepraszam, że panu wchodzę słowo, ale o ile mi wiadomo, prowadzona jest akcja zbierania podpisów właśnie pod tym moim projektem ustawy antyroszczeniowej, więc nic innego nie można w tej chwili zrobić.
Tak.
Taka akcja jest, o ile mi wiadomo, prowadzona przez właśnie środowiska narodowe. No to wszystko jedno, czy ja jestem w Sejmie, czy nie, to przecież
No, wydaje mi się, że
inicjatywa obywatelska ma to do siebie, że nie może być tak po prostu zdjęta z porządku dziennego przez marszałka Sejmu. Chociaż bywała, bywała w Polsce pod tym względem, jak to jest tak, jak pisał Voltaire kiedyś. Kiedy padyszachowi wiozą zboże, kapitan nie troszczy się, jakie wygody mają myszy na statku. Więc czy jest zgodne z prawem, czy nie zgodne. Kto by się takimi drobiazgami zajmował, takimi głupstwami, jak tam wielki brat mówi, no.
nie, jeszcze słowo, bo pan, który trzyma mikrofon, pan inżynier dźwięku, prawda? Był pan na tej demonstracji przeciwko cztery cztery siedem pod ambasadą amerykańską, prawda? Pozdrowienia dla pana redaktora Michalkiewicza. Publiczność, demonstrujący przyjęli to oklaskami. Natomiast nikt nie zaproponuje, żeby, żeby pan przewodził no, tej, tej Konfederacji.
Bo ja nie chcę.
Wydaje mi się, że pan jest jak najlepszą osobą do tego.
Proszę pana, nie. Już wielokrotnie to wyjaśniałem, jeszcze raz to wyjaśnię. Ja się kiedyś zdecydowałem, dziesięć lat temu się zdecydowałem, że już nie chcę być żadnym politykiem, tylko będę publicystą, bo nie można łączyć tych ról. A w każdym razie nie powinno się tych ról łączyć. Dlatego, że jeżeli ja bym był politykiem i na przykład zamierzałbym startować w jesiennych wyborach, to moja wiarygodność by była trochę niższa, bo państwo powiedzieli, a ten Michalkiewicz tak pieprzy, bo chce wyłudzić od nas głosy. A ja niczego nie chcę od was wyłudzić. Niczego. Chcę tylko państwa ostrzec. A jak ktoś chce tego słuchać, to niech słucha, jak nie chce, to niech nie słucha. Nic na więcej zrobić nie mogę jako publicysta. To jest tak, jak moja rola jest taką rolą starego psa, który szczeka, bo jak jakiś szczeniak tam szczeka, no to tam nie wiadomo na co on szczeka, na wiewiórkę może, a stary pies to już w poważnych sytuacjach szczeka.
No myślę, że tak.
Także ja taką rolę sobie tutaj psa starego. Nie jest to rola może najwdzięczniejsza, ale no dobra psu i mucha, jak to mówią. Proszę bardzo.
Mam dwa pytania. Pierwsze, jak to wyglądała, bo to różnie naświetlają sprawy za P R L-u, te stosunki majątkowe z Żydami. I druga sprawa, jak pan ocenia zaproszenie prezydenta Izraela do Oświęcimia Putina? Czy to jest, było uzgodnione z Polską? Jak to się te rzeczy mają?
Proszę Państwa, tutaj jest pewne nieporozumienie, które jest wykorzystywane niestety przez nawet pana premiera Morawieckiego. Są dwie możliwości, albo pan premier Morawiecki nie wie, jak tu prawda wygląda, no to niedobrze, jak nie wie. Albo wie, to jeszcze gorzej. Jak wie, to jeszcze gorzej. Otóż rzeczywiście w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Polska zawarła ze Stanami Zjednoczonymi, podobnie jak z innymi państwami, tak zwane umowy indemnizacyjne, to znaczy umowy, jeszcze tu akurat z amerykańską była taka sprawa, że Stany Zjednoczone udzieliły Polsce dwukrotnej pożyczki zbożowej na zakup zboża, ale Polska nie zakupiła za całą preliminowaną sumę zboża, tylko czterdzieści milionów dolarów Z tej preliminowanej kwoty przekazała rządowi amerykańskiemu w ramach tej właśnie umowy indemnizacyjnej. Rząd Stanów Zjednoczonych na tej podstawie przejął roszczenia, przejął na siebie obowiązek uregulowania wypłacenia odszkodowań obywatelom amerykańskim, których mienie zostało w Polsce znacjonalizowane. Ta sprawa dotyczy zupełnie innej sytuacji. Ta umowa indemnizacyjna dotyczy zupełnie innej sytuacji. Nie dotyczy mienia tej własności bezdziedzicznej, której dotyczy ustawa czterysta trzydzieści siedem, tylko bo na czym polegały te odszkodowania? No, zgłaszał się jakiś obywatel amerykański i powiedział tak, ja jestem tam obywatel amerykański i komuniści mi znacjonalizowali tutaj przedsiębiorstwo w Polsce. A rząd mówi, no to pokaż, czy to prawda, czy miałeś przedsiębiorstwo, prawda? No i on jakby nie pokazał dokumentów, czy tam jakichś dowodów na to, że takie przedsiębiorstwo miał, to by go kopniakiem wyrzucili za drzwi. No, dostał odszkodowanie wtedy, kiedy pokazał jakiś dowód, że rzeczywiście tak było, że jemu się to odszkodowanie należy. Natomiast własność bezdziedziczna polega na tym, że nic nikomu się nie należy. Nic nikomu się z żadnego tytułu nie należy i naciski na Polskę idą w tym kierunku, żeby polskie władze stworzyły pozory legalności dla tego. To miał na myśli pan Pompeo, kiedy czternastego lutego obsztorcował naszych tutaj dygnitarzy, żeby się, żeby przyspieszyli pracę nad tak zwanym kompleksowym ustawodawstwem. To właśnie o to chodziło. To jest ta sprawa. Drugie pytanie, przepraszam. A, a. Prezydent Rivlin zaprosił Włodzimierza Putina na obchody rocznicy wyzwolenia obozu w Oświęcimiu na terenie Polski. Jakie z tego wnioski można wyciągnąć? Ja nie wiem, obawiam się, że rząd polski w ogóle nie był tu w tej sprawie konsultowany. Podobnie zresztą jak w innych sprawach. Na przykład w sprawie konferencji bliskowschodniej, która się odbyła w Warszawie czternastego lutego tego roku, to rząd się dowiedział, że ma być gospodarzem tej konferencji, z konferencji prasowej pana Pompeo w Egipcie. Pan Pompeo, wysiadając z samolotu w Egipcie, powiedział, w Kairze, powiedział dziennikarzom, że wkrótce będzie, odbędzie się konferencja w sprawie Iranu w Warszawie. I tak się polski rząd dowiedział o tym, że ma tę konferencję zorganizować. To po pierwsze, że nie był konsultowany. Po drugie, być może prezydent Rivlin wie coś, czego my jeszcze nie wiemy.
Bo zachowuje się, jakby był tu gospodarzem. No i nie on jeden, bo pan Daniels, pan Daniels, naj, najnowszy, nasz najnowszy przyjaciel, wprost powiedział, że właściwie Oświęcim, znaczy obóz w Oświęcimiu, a być może całe miasto, powinno mieć status eksterytorialny. No to... A cóż, a przecież roszczenia jeszcze nie zostały, nie zaczęły być realizowane. Podobno. Proszę bardzo, tam pan pod chwilę.
Dzień dobry, panie redaktorze. Ja chciałbym w swoim oraz współkolegów imieniu z organizacji Młodzieżówki Partii Korwin bardzo podziękować panu za to, że nas zaszczycił pan swoją obecnością tutaj w Lublinie oraz bardzo podziękować za uświadamianie Polaków w kraju i za granicą w jakże ważnym, jakże aktualnym temacie roszczeń żydowskich dotyczących mienia bezdziedzicznego. Tak, przechodząc do pytań, chciałbym spytać odnośnie tej notatki, którą pan ujawnił. Ja tam oczywiście nie, nie interesuje mnie to, skąd pan to wie, bo to już pan mówił. Czy można, czy można, czy można by ją gdzieś znaleźć i przeczytać, pokazać znajomym, bo wie pan, na przykład rodzina, czy tego, o, ktoś tam sobie coś napisał, co to jest, no niepoważne całkowicie, sugerują, że to właśnie...
No coś tam muszę wiedzieć, wie pan.
Ja tłumaczę, że to jest tak właśnie pełnomocnik Ministerstwa do Spraw Kontaktów z Diasporą, czyli że to nie jest jakiś nie wiadomo człowiek znikąd, tak? I czy to jest naprawdę przedstawiciel polskiej władzy, tak? I jeszcze wynikające z tego wątku pytanie. Jak pan uważa, przepraszam, słyszałem, że w związku z tym właśnie, że pan ujawnił to, miał pan niedawno jakieś takie właśnie ekscesy w związku z tym, że pod pretekstem jakiejś urzędowej sprawy został pan wezwany gdzieś i jakby pan zechciał przytoczyć tę sytuację i jeszcze przy okazji taką może radę dla tych, którzy w jakiś sposób można powiedzieć unikać jakichś kłopotów z tym związanych, jak się tłumaczyć pozory.
Kłopotów nie unikniemy.
A że to, to, to wiem, wiem. W sensie tam pan czasem mówi, że jeżeli wzywany jest na przesłuchanie, to w charakterze świadka czy, czy właśnie czy, podej, czy podejrzanego, w tym sensie, że jak się można tam próbować uniknąć jakiejś tego.
Dobrze. Dobrze.
I jeszcze pozwolę drugie sobie pytanie. I w jaki sposób w związku z tym, że należy, myślę, że każdy, kto ma trochę oleju w głowie, intensyfikować działania w kraju i za granicą z tym, aby w jakikolwiek zapobiec tej tragedii, która się niestety zbliża. To jeśli chodzi o na gruncie amerykańskim Polonii, czy nie uważa pan za zasadne, że jeżeli na przykład te spotkania, które pan mówił, że pana znajomy z Teksasu, że jeżeli by ci właśnie kongresmeni tam no właśnie uznali, że a tam Polaczki Polaczkami, ważniejsze są Żydzi, to argument siły, siły szabel, siły głosów, no bo jednak Polonia dziesięć milionów ma, żeby wezwać, żeby wszystkie środowiska, wezwać, żeby wszystkie środowiska e, polonijne, patriotyczne, a, apelo, a przepraszam jeszcze,
Właśnie to zamierzam zrobić w najbliższą środę na antenie Radia Maryja, bo to jest medium, które w Stanach Zjednoczonych jest odbierane. I telewizja Trwam, i to będzie najskuteczniejsza forma rozpropagowania tego. Innego narzędzia nie mam.
przepraszam, jeszcze dokończę. Chodzi o to, że jeżeli by nic z tych spotkań kongresmenów konkretnego nie wyniknęło, żeby, wy, żeby wezwać Polonię za, za pomocą wszystkich takich y, środowisk, takich właśnie, znaczy wiadomo, że one niekoniecznie muszą przemawiać jednym głosem, ale y, myślę, że pan redaktor mógłby, ma wielki autorytet i mógłby wezwać, aby wezwać Polonię do, po prostu do bojkotu wyborów, jeżeli, jeśli chodzi, jeżeli, jeżeli nikt nie jest ten, to...
Myślę, że Żydzi by się bardzo ucieszyli z tego. Także ja tego nie zrobię, wie pan.
Aha, czy, czy, aha.
Właśnie odwrotnie, Polacy powinni wziąć udział w wyborach, i, ale jeżeli kongresmen chce uzyskać polskie głosy, to musi coś w zamian obiecać.
Czy w sensie, że... Rozumiem.
To nie będzie tak, jak do tej pory było, że jesteś, za, lubisz demokrację, podoba ci się demokracja, no podoba mi się, to głosuj na Partię Demokratyczną. To do tej pory tak było, do, teraz nie powinno tak być.
No dobrze, to, to, to na tyle. To jest...
Co do, tak, więc co do notatki, proszę pana, gdyby to nie była prawda, to ja już bym dawno jęczał i szlochał w lochu. Już dawno, wie pan, za wzmyślanie takich rzeczy to po prostu bym dawno jęczał i szlochał w lochu, by mnie zakuli tak jak w kajdany, tak jak tego mordercę tej Krystyny. Natomiast żadnych takich, ujawniłem treść tej notatki na łamach Najwyższego Czasu i na, na swojej stronie. Kto chciał, to może przeczytać sobie. Natomiast nie mogę jej pokazać, bo być może jej pokazanie czy zreprodukowanie umożliwiłoby, umożliwiłoby identyfikację mojego informatora. A ja tego zrobić nie mogę, bo jeśli bym to zrobił, to nikt nigdy by już mi nic nie powiedział. Więc to odpada. Jeśli chodzi o te, no to prawdopodobnie Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego założyła mi kolejną sprawę operacyjnego rozpracowania. To ja już miałem i za komuny, miałem w siedemdziesiątym ósmym roku i w osiemdziesiątym.
W osiemdziesiątym dziewiątym, potem w dwa tysiące dwunastym, no i teraz mam znowu. Także tu pewna ciągłość jest, można powiedzieć, niezależnie od transformacji ustroju i metody są takie same, bo właśnie zadzwonił do mnie po raz kolejny zresztą policjant, aspirant policji, no i powiedział, że chciałby ze mną porozmawiać. Ja mówię, a o czym by pan chciał ze mną porozmawiać? Ano o pańskim stanie majątkowym. Ja mówię, proszę pana, nie będziemy w ten sposób rozmawiali. Jeżeli pan chce ze mną porozmawiać, to bardzo proszę przesłać mi wezwanie na piśmie z numerem sprawy, z zaznaczeniem, o jakie przestępstwo jestem, o jakie przestępstwo tu chodzi i czy mam być przesłuchany w charakterze podejrzanego czy świadka. Bo mówię, wie pan, mam nadzieję, że policja będzie postępowała zgodnie z prawem. A w Polsce wszczyna się postępowanie karne w razie uzasadnionego podejrzenia popełnienia przestępstwa. W związku z czym proszę mi wyjaśnić, o jakie przestępstwo chodzi, bo jeżeli nie, a nie, to mówi tak, a to nie, tak, to nie, nie będziemy. Po drugie, jeżeli już chodzi o jakieś przestępstwo, no to kto jest podejrzany w tej sprawie? I czy ja mam być przesłuchany jako podejrzany czy świadek, bo to jest zupełnie inna sytuacja. Podejrzany może odmówić zeznań, podejrzany może kłamać, a świadek nie może ani odmówić zeznań, ani kłamać, ale świadek musi wiedzieć, w czyjej sprawie zeznaje, dlatego że jeżeli by się okazało, że to zeznaje w sprawie osoby najbliższej, to może odmówić zeznań wtedy. Jeżeli może też odmówić odpowiedzi na poszczególne pytania, jeżeli udzielenie odpowiedzi mogłoby jego samego narazić na odpowiedzialność karną. I co więcej, nie musi tłumaczyć nikomu, w jaki sposób udzielenie odpowiedzi mogłoby go narazić. To Sąd Najwyższy jeszcze za komuny wyjaśnił, że wystarczy, że się na to powoła. Mówię, myśmy takie rzeczy publikowali w ramach, jeszcze w latach siedemdziesiątych, w ramach Małego Konspiratora. Żeby tak właśnie ludzi pouczyć, że nie mogą, nie powinni tak się stawiać tam potulnie na wezwanie, bo bezpieczniacy, jak nawet wysyłali wezwania, co się bardzo rzadko zdarzało, to pisali, że w sprawie urzędowej. Otóż nie ma spraw urzędowych. Jest konkretne, co tam ma być. Ja zresztą tak kiedyś powiedziałem, jak zadzwonił do mnie asystent pani Moniki Olejnik, no czy bym się nie zgłosił na, do programu. Mówię, chętnie, oczywiście, ale proszę mi przysłać wezwanie na piśmie z numerem sprawy i z zaznaczeniem, w jakim charakterze mam być przesłany. Porządek musi być, powiadam, także. No.
Także proszę Państwa, no to yy, nie, znaczy, może, powiem tak, jakby, jak dobra zmiana czy zła będzie mnie chciała załatwić, to bez trudu może to zrobić. Wystarczy, że jakaś pani sobie przypomni, że czterdzieści lat temu włożyłem jej rękę pod spódnicę i jestem bezbronny całkowicie. Także nie ma co uważać, bo to i tak człowiek jest na straconej pozycji wtedy.